Hej siemanko, z tej strony Yandero, to kolejny tygodnik o informacjach oraz nowościach ze świata WoWa. Na samym początku mam dla was jednak bardzo ważną wiadomość. Ci, którzy widzieli, to już wiedzą, ale generalnie parę dni temu na moim kanale pojawił się zwiastun powrotu serii wbijania Keystone Hero od zera. Starzy widzowie powinni wiedzieć, o czym to jest. Chciałbym tutaj podkreślić, że seria ta będzie miała pewne podłoże lorowe, które sam wymyśliłem, jednak żeby zrozumieć cały zamysł tej serii oraz podstawy tej wymyślonej historii, zapraszam was do obejrzenia sezonu pierwszego z tej serii oraz serii od zera do hardcora. Linki oczywiście będą w opisie. Pierwszy odcinek trzeciego sezonu z wbijania Keystone Hero pojawi się już w ten piątek, a teraz przejdźmy do treści dzisiejszego materiału. Od dobrych kilku miesięcy bardzo głośne jest to Classic Plus. Idea ta zaczęła się pojawiać przez prywatne serwery typu WoW Ascension, a najbardziej przez WoW Turtle. Blizzard ogólnie nie zamyka prywatnych serwerów, no chyba że stają się już one na tyle popularne, że spora część osób z retaila przechodzi na te prywatne serwery i w taki sposób zamknęli legendarny klasikowy serwer Nostalrius i Blizzard, widząc teraz ogromny sukces żółwiego WoWa, złożył na nich pozew. Jeżeli jeszcze jakimś przypadkiem nie wiecie, czym jest Turtle WoW, to wam to szybciutko streszczę. Chciałem zrobić film o tym serwerze, ale niestety z braku czasu no nie miałem kiedy i lekutko się boję, że już nie będę miał takiej okazji, gdy ten serwer po prostu zamkną. Anyway, Turtle WoW to prywatny serwer do WoWa z rzeczami, które nigdy nie pojawiły się w oficjalnej wersji WoWa. Mowa tu konkretnie o grywalnych goblinach czy high elfach na takiej wersji klasika. Dużo, naprawdę ogromna ilość customowych lokalizacji z customowymi raidami czy też dungeonami, jak i wieloma innymi absurdalnie genialnymi pomysłami. Twórcy tego serwera starają się nawet przenieść silnik WoWa na Unreal Engine, gdzie widząc to na zwiastunach wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Cały angaż WoW Turtle sprawił, że w piku mieli chyba aż ponad 40 tysięcy graczy w jednym momencie, co jest gigantycznym osiągnięciem. No ale niestety Blizzard zainteresował się tą sprawą i pozwali właścicieli tego serwera za naruszenie zasad Blizzarda. W skrócie mówiąc, zapiracenie ich gry. Support Turtle WoWa ogólnie jakoś nie za bardzo się tym przejmuje i mówią, że i tak będą robili swoje dla swojej społeczności, jednak obawiam się, że niestety prędzej czy później ich cały projekt legnie w gruzach. Nie będę się tutaj dalej rozwijał nad tym tematem, ponieważ jest to dosyć świeża sprawa i to wszystko będzie dopiero nabierać tempa. Jednak chciałbym jeszcze dopowiedzieć, że Blizzard aktualnie sam pracuje nad wypuszczeniem oficjalnego Classic Plus, z tego co nam kiedyś mówili, i nawet pojawiały się pewne ankiety z zapytaniem o Classic Plusa. I tak jak było to w przypadku Nostalriusa, o ile się nie mylę, to może się to skończyć zamknięciem Turtle WoWa na poczet zatrudnienia ich teamu w celu przyłożenia ręki do stworzenia legalnego i oficjalnego Classic Plusa. Nie ma co się oszukiwać, że Blizzard powinien uczyć się od takich projektów, żeby rozwijać tą swoją kurę znoszącą złote jaja, jakim jest World of Warcraft. I liczę, że to, co pojawiło się na Turtle WoWie, pojawi się kiedyś na oficjalnych serwerach Classic Plusa, jeżeli w ogóle kiedyś wystartują.
Dajcie znać w komentarzu, czy gracie na żółwim serwerze i co o tym sądzicie. Przechodząc teraz do rzeczy z retaila, to w zeszłym tygodniu wystartował event Eastern Kingdoms Cup, gdzie możecie brać udział w skyrunningowych wyścigach na Eastern Kingdoms. Z tego powodu został dodany nowy transmog prezentujący się w taki oto sposób z trzema różnymi modelami shoulderów. Legion Remix zbliża się wielkimi krokami i choć dalej nie wiadomo, kiedy dokładnie ma się pojawić na serwerach live, choć spekulacje są na początek października, to Blizzard już teraz buffuje ten event w postaci zwiększania mocy, żeby ten tryb był bardziej fun to play. Spoko zmiana, jednak uważam, że w tym trybie przydałoby się jeszcze parę innych rzeczy do zmiany, których brakuje na ten moment i postaram się zrobić ogólnie o tym film. Więc zostawcie suba z dzwonkiem, żeby być na bieżąco. Będąc dalej przy temacie remixu, to za walutę brąz będziemy mogli kupić wiele mountów, jak i przedmiotów kosmetycznych, jednak tu pokażę wam tylko parę z nich. Ogólnie wyglądają one zajebiście, a jest to taki Heritage Armor Shal'dorei, super wyglądające shouldery na transmog oraz kolejne sety kosmetyczne są w motywie Lightforge. Resztę rzeczy, które się pojawią, pokażę w omówieniu tego całego eventu, więc raz jeszcze zostawcie suba. Jeszcze tak na koniec odnośnie tego eventu, to za zrobienie achievementu w Val'sharah w trakcie Legionu Remix dostaniecie nową iluzję na waszą broń, która będzie przepełniona mocą Fel. I jak już wspomnieliśmy o remiksie Legionu, który pojawi się w patchu 11.2.5, to z plików tego patcha dokopano się do paru fajnych przedmiotów kosmetycznych, jak taki zimowy transmog w czterech różnych wariantach kolorystycznych, które przy okazji zmieniają kolor oczu, do tego jakieś zimowe czapki oraz battle pety w postaci foki. Oprócz zimowych rzeczy to w tym patchu ma się pojawić także mnóstwo przedmiotów kosmetycznych w postaci jedzenia, a są to na przykład bagietkowe sztylety, aksy z żeberek, tarcze, jakieś roślinne mace'y lub offhandy, łyżki, widelce i ogólnie takie kuchenne transmogi. W ogóle nie przypomina to klimatu WoWa, ani tym bardziej World Soul Sagi, ale to są tylko i wyłącznie rzeczy kosmetyczne, które będą do zdobycia może z jakiegoś nowego eventu, który będzie oparty na cookingu. Pojawiła się kolejna drobna informacja odnośnie dodatku Midnight, a mianowicie chodzi tutaj o crafting. Dwa najniższe tiery craftu mają zostać usunięte. Nie wiadomo jednak, czy chodzi o ten nijaki rodzaj craftu i dwie gwiazdki, czy dwie gwiazdki i trzy. Mamy nowy miesiąc, a oznacza to, że do trading postu trafiły nowe przedmioty. Z najciekawszych rzeczy to do kupienia macie dwa mounty. Jeden w postaci takiego gryfa, a drugi jako taki talbuk. Motywem przewodnim w tym miesiącu są Earthen Dwarfy, więc głównie znajdziecie tutaj sety kosmetyczne oraz bronie w takim skalnym motywie, w skrócie po prostu erfeńskie itemy, ale znajdzie się także jakiś płaszcz przeciwdeszczowy. Z powracających rzeczy w trading poście to możecie kupić rekolor krokodyla z Plunderstormu, jak i sam piracki set. Dodatkowo możecie kupić brewfestową tarczę oraz Battle Peta. A za wypełnienie całego paska w tym miesiącu zdobędziecie drugiego mounta w postaci takiego gryfa.
Na samym końcu standardowo co nas czeka w nadchodzącym resecie, jednak chciałbym najpierw podziękować swoim wspierającym. Dzięki za support. Brawl PvP w tym tygodniu to Southshore vs Tarren Mill. W tę niedzielę, czyli 7 września, otwarty zostanie Darkmoon Faire, który potrwa do 13 września. Rozpocznie się timewalkowy event z dodatku Cataclysm i do odebrania będziecie mieli questa. Quest ten polega na tym samym co wszystkie timewalkowe questy, czyli trzeba będzie zrobić 5 timewalkowych dungeonów. A po jego skończeniu otrzymacie skrzynkę, która wytropi wam przedmiot na bodajże 681 item levelu. Timewalkowym raidem w tym tygodniu będą Firelandsy. Aktualnie trwa event Eastern Kingdoms Cup, gdzie na kontynencie Eastern Kingdoms możecie brać udział w skyridingowych wyścigach, zdobywając walutę Riders of Azeroth Badge. Za pomocą tej waluty możecie kupić przedmioty kosmetyczne oraz opcje kustomizacji do waszych smoków z Dragonflightów. Event ten potrwa do 8 września. Afiksami w tym tygodniu będą Xal'atath Bargain Devour, Fortified oraz Tyrannical. A od 12 poziomu klucza afiks Xal'atath Bargain zostanie zamieniony na Xal'atath Guile. World Bossem w tym tygodniu będzie Kordak w krainie Isle of Dorn, The Gobfather w krainie Undermine oraz Reshanor na K'aresh. Pamiętajcie o wrześniowym trading poście oraz nie zapomnijcie odebrać nagród z Great Vaulta. Discord, Instagram oraz inne social media znajdziecie w opisie filmu. A teraz zostaw kciuka, suba i komentarz. Trzymajcie się, hej!